Cześć, witam w kolejnym odcinku, w którym pokażę ostatni z moich ładunków, sposób jego mocowania. Ładunek ten podjąłem w Anglii, niedaleko Wolverhampton. Zapraszam do oglądania. I właśnie takie coś mam załadowane. Aluminium w kręgach. Trzy takie kręgi. 6,5 tony. Zabezpieczony jeden krąg jest zabezpieczony trzema pasami. Dwa pasy są opasane wokół kręgu. Jeden pas przechodzi przez górę. Jak widać, te pasy dwa są tutaj ze sobą skrzyżowane. Ktoś tam pod jednym z filmików dał komentarz kiedyś, że pasów się nie krzyżuje. Nie wiem, kolego, czy mnie teraz oglądasz. Jak widać, w niektórych przypadkach pasy się krzyżuje. I to nie jest mój wymysł, bo taki sposób mocowania w firmie, który ładowałem, po prostu był jakby nakazany. Po każdym ładunku sprawdzany jest sposób zabezpieczenia towaru. Są robione zdjęcia. Także akurat ten sposób mocowania tego towaru jest prawidłowy. 6,5 tony, czyli 19,5 tony. Cały ładunek. Zobaczymy, jak to od góry wygląda. Tutaj widzimy, przez górę idzie pas żółty. Pas jest z uszami, przez które przechodzą pasy. I to tak wygląda, jeśli chodzi o zabezpieczenie takich kręgów. <clears throat> Jako ciekawostkę powiem jeszcze, że pasy, które mam, są z niebieską etykietą. Nie wiem, czy mi się teraz tu uda pokazać.
Każdy pas ma taką każdy pas ma taką etykietę. Może inaczej. Niebieska etykieta jest dostosowana do oznaczenia pasów wyprodukowanych z poliestru. <clears throat> Tego typu pasy są spotykane zdecydowanie najczęściej. Zachowują swoje parametry w temperaturach od minus 40 do plus 100 stopni i wykazują odporność na działanie mineralnych kwasów. Są jeszcze etykiety zielone i brązowe, ale pasy z takim oznaczeniem, pasy z niebieską etykietką są najczęściej właśnie stosowane. Tam no to jest tak zwany parametr LC, określa maksymalne obciążenie pasa. Obciążenie pasa nie doprowadzające do jego zerwania. Ten parametr jest wyrażony w danach, a jeden dan to 1 kilo, to 1 kilogram. Także pas oznaczony z oznaczeniem 2,5 tysiąca danów będzie w stanie wytrzymać obciążenie 2,5 tysiąca kilo, czyli 2,5 tony. Tak to wygląda, jeśli chodzi o zabezpieczenie takich kręgów aluminiowych. Jadę z tym do Niemiec. Ładunek podjąłem w Anglii. <clears throat> A z tym jadę akurat do firmy Kodak. I to by było tyle, jeśli chodzi o ten ładunek. Trzymajcie się, cześć, pozdrawiam.